Hola, ¿qué tal? Witajcie serdecznie na kanale Super Malgosia. W tym odcinku chciałabym zwrócić Waszą uwagę na rzeczownik agua. Agua oznacza woda. Jest to wyjątkowy rzeczownik, gdyż jest rodzaju żeńskiego, ale często występuje z rodzajnikiem męskim. Dlaczego tak się dzieje? A mianowicie ze względów fonetycznych, żeby po prostu nam się łatwiej wymawiało. I nie powiemy, w związku z tym nie powiemy la agua, tylko powiemy el agua. El jest to rodzajnik określony rodzaju męskiego. Natomiast z rodzajnikiem nieokreślonym to będzie un agua, czyli nie powiemy una, tylko powiemy un. Un agua. Un rodzajnik rodzaju męskiego i rodzajnik nieokreślony. Natomiast musimy pamiętać, że jeżeli występuje jakiś określnik z rzeczownikiem agua, no to musimy go uzgodnić, tak jak wszystko uzgadniamy w liczbie i rodzaju i musimy go uzgodnić z rzeczownikiem. A pamiętamy, że rzeczownik agua jest rodzaju jakiego? Jest rodzaju żeńskiego. Więc jeżeli chcę powiedzieć zimna woda, to powiem el agua fría. Jak widzicie, mamy tutaj rodzajnik męski, el, ale pamiętamy, że rzeczownik jest rodzaju żeńskiego, dlatego przymiotnik jest też w rodzaju żeńskim. Nie powiemy frio, tylko powiemy fría. Jeżeli chcę powiedzieć, że na przykład jest dużo wody, to powiem mucha agua. Nie powiem mucho, tylko mucha w rodzaju żeńskim. Więc o tym należy pamiętać. Jeżeli chodzi o liczbę mnogą, to już tutaj mamy rodzajniki w rodzaju żeńskim, czyli będzie las aguas, jest to rodzajnik żeński określony, albo unas aguas, też rodzajnik żeński, tylko że nieokreślony. Mam nadzieję, że ten filmik Ci się spodobał. Subskrybuj kanał i do usłyszenia wkrótce. Pozdrawiam!